Siemanko, witajcie w drugim odcinku z piłeczek. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie parę gierek szybkich. Mam nadzieję, że coś wygramy. Jeśli nie, to trudno. Zapraszam do oglądania. Są nasze piłeczki, zobaczymy. Mamy tylko pięć złotych, także szybkie gierki za złotóweczkę. Zobaczymy, czy dzisiaj przyniosą nam one szczęście, czy też nie. Lecimy szybkie giereczki. Na początek puchar razy dwa. Brakują trzy puchary do bonusu. Kolejny obrót. Tutaj mamy razy dwa piłki plus, co to jest? A, dodatkowy obrót, spoko. Kręcimy jeszcze raz. Żadnego bonusu, jak do tej pory. Wyrzuca nas z gry, ale spoko, wracamy. Obracamy drugi raz. Nie, włączyło nam tą grę całkiem od nowa. Ale chyba nam odda, bo już puchary są. Jakiś błąd musiał być. Czyli tu znowu wejdą te piłeczki i dodatkowy ten obrót. Kręcimy jeszcze raz. Pyk. Tutaj mamy za jeden. Wciąż za mało. Obrócimy sobie jeszcze to. Poszerzenie pola i puchar, ale razy jeden. Dwa puchary nam brakują. Ta. Tutaj mamy piłki kolejne. Jedna do dwóch stówek brakuje, ale mamy ostatni obrót, także nic z tego nie będzie. Znowu coś dało. Dodatkowy obrót, spoko. Spróbujemy jeszcze raz zakręcić. Poszerzy nam pole. Co tu się wydarzy? Ta gierka szybko się toczy, także ciężko zauważyć, jakie piłki mamy i ile nam brakuje. No ale dobra. Kolejna gierka. Obracamy różne piły. Kręcimy jeszcze raz. I jak na razie, o, razy trzy. Ale nawet złotówki nie dało jeszcze. A mamy trzy obroty jeszcze. Pucharek razy trzy puchar. To i tak brakują nam jeszcze dwa takie puchary. W końcu mógłby wpaść jakiś bonus, nie? Jak myślicie? Bo jak na razie to kiepsko to widzę. Znowu razy dwa. I koniec. <laughs> Dobra, zrobimy tak, że spróbujemy za dwa złote. Spróbujemy za dwa złote i później za, za złotówkę. Razy trzy na początek. Tu o pięćdziesiąt złotych, tu o dwa złote i tu o cztery stówki. Dodatkowy obrót, dwie piły.
Dobra, kręcimy jeszcze raz. Poszerzenie pola i pucharek razy dwa. Dobra, mamy to, obracamy. Poszerzenie pola. A jedne nam brakuje do dwóch złotych, dobra. Jeszcze dwa obroty nam zostaną. Znowu poszerzenie pola. Ale razy jeden. Mamy dwa złote. Spoko. Oddało nam dwa złote. Trzy. Jedna do dyszki brakuje. I ostatni obrót. I puchar, ale razy jeden. Gdyby było razy trzy, to byłby bonus. Ale dwa złote mamy. Teraz zamieszamy tą gierkę, zagramy sobie za złotówę. I później na koniec za dwa złote. Zobaczymy tym razem, co tutaj wyjdzie. Razy trzy. Tu zakręcimy jeszcze. Tu mamy razy dwa. Zakręcimy sobie razy dwa i co? I do koszykówki piłeczki. I do piłki nożnej. Ok. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze dwa obroty. Pucharek razy jeden. Eee. Kiepsko. Dobra, kręcimy jeszcze raz. I co tu będzie? I nic z tego nie będzie. <laughs> Nic z tej gry nie będzie. Dobra, no i ostatnia giereczka. Za dwa złote. Startujemy. Kręcimy. Razy dwa, poszerzenie pola na początek. Różnego typu piłki. Niech się tam nabijają. Cztery obroty do końca. Tutaj piłeczki razy dwa. I jeszcze raz zakręcimy. Kolejne piłki. Ale jeszcze dużo nam brakuje. Jeszcze zostały dwa obroty. Żadnego pucharu nam nie chce dać, nie? Jakoś ciężko to widzę. I znowu do czterech złotych braknie nam jedna piłka. Ostatni obrót. I razy trzy. Czyli tutaj nic nie będzie. Kolejna gierka, kolejna wtopa. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.